zaczynamy przerwę, posłuchajcie mam nadzieję, że macie chwilę między nauką, przed komputerem żeby chwilę, po prostu chwilę poćwiczyć, chciałabym Was zachęcić do tego dlatego pokażę kilka prostych ćwiczeń, które możecie zrobić na niewielkiej powierzchni uwaga, zaczynamy oczywiście na początek trzeba zrobić jakąś rozgrzewkę, ponieważ cały czas siedzicie więc zaczynamy od truchtu w miejscu, w miejscu, dobrze mówię i uwaga, ten trucht jak powiem stop, to zatrzymujemy się nieruchomo. Jak powiem padnij, to jak najszybciej kładziemy się na ziemię. A posłuchajcie, a jeśli macie coś w pobliżu, ja niestety nie mam tutaj nic w pobliżu, ale jeżeli powiem, że jest powódź, to musicie jak najszybciej wskoczyć na coś. O, ja mam gazetę. No nie na gazecie, Bo wtedy ja wskakuję na gazetę, a wy możecie wskoczyć na koc, na krzesło lub na kanapę. Żeby, uwaga, żeby Was powódź nie, e, nie dopadła. Uwaga, zaczynamy, truch w miejscu, padnij, uwaga, szybko, jak najszybciej na ziemię i stajemy. Świetnie, truch, truch w miejscu, powódź, ja skakuję na gazetę. O, ciekawe czy mnie widać, w ogóle postaram się bardziej w kadr wejść. Dobra, dalej dżytamy. I uwaga, stop, nieruchomo, świetnie, jeszcze raz, jeszcze chwila, dosłownie chwila, uwaga, Powódź! Skoczyłeś na kanapę albo na krzesło? Super! Uwaga! Dalej, Truchtamy. Stop! Dobra. mam nadzieję, że chociaż trochę podniosłam Wam temperaturę ciała. Czyli zrobiliśmy bardzo krótką rozgrzewkę, a teraz przechodzimy, posłuchajcie, do ćwiczeń wzmacniających mięśnie brzucha. Jak siedzimy, to tego najwięcej brakuje, naprawdę. Ćwiczeń, które będą trzymały naszą posturę, postawę. Uwaga! Zaczynamy, położymy się i uwaga! Pierwsze ćwiczenie, które Wam chciałam pokazać, polega na tym, że wznosimy nogi do góry, ręce z dłuższości i bardzo prosto robimy wielkie koła. Możecie rysować na suficie, co chcecie. Ja proponuję koła, 5 razy w jedną i 5 razy w drugą. Pamiętajcie o oddychaniu. Bierzemy wdech i wydech. Wdech i wydech. Świetnie. Można zrobić te same koła, ale oddzielnie nogami. Trzymamy. Ważne, żeby tutaj odcinek lędźwiowy nam się nie oderwał. Ekstra. O, dobrze. I do środka teraz. Ekstra. To już mamy dwa ćwiczenia. Każde ćwiczenie wykonujcie chociaż w pięciu powtórzeniach. Optymalnie by było 8 albo i nawet 15. Ale posłuchajcie, 5 zacznijmy od minimalnej liczby. Przechodzimy potem na większej. Uwaga! Ręce, ręce wzdłuż tułowia, nogi podnosimy ugięte w stawie biodrowym i stawie kolanowym. I uwaga, i teraz ważne, żeby jedna noga została dalej ugięta, a druga jak najniżej do podłogi. Hop! Palce na siebie są ćwiczenia. Świetnie, posłuchajcie. Tu zrobimy 20, 20 łącznie, czyli będzie po 10 na jedną stronę. Ćwiczymy. Dasz radę, pamiętaj, Ćwicz razem ze mną. Uwaga. Wdech, wydech. Wdech i wydech. Posłuchajcie, zostało nam 10. Raz, dwa. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Kładziemy nogi, a raczej stopy na ziemi, nogi są ugięte i uwaga, ręce wzdłuż tułowia i posłuchajcie, musimy teraz zapracować tułowia. Nogi i pupa przyklejona do ziemi i odrywamy barki. I staramy się dla łatwiejnia można klasnąć w kolana. Uwaga, jeszcze raz trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, piętnaście, dwanaście. Trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. I przejdziemy teraz do ostatniego ćwiczenia. Zachęcam Was, żebyście je robili. Tak jak ja, posłuchajcie. Wstajemy i w lekkim rozkroku i posłuchajcie, i teraz mamy za zadanie jak naj... zejść jak najniżej. Uwaga, przy okazji zrobimy lekkie rozciąganie. Uwaga, skłon tułowia w przód i idziemy rękoma jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej. I uwaga, i wracamy. O, chyba znowu wypadłam z kadru, ale mam nadzieję, że wiecie o co chodzi. Staramy się zrobić, podejdę bliżej ściany mam nadzieję, że tym razem się załapie. I uwaga, skłon tułowia w przód i idziemy rękoma jak, jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej. I wracamy. Uwaga, zróbcie to ćwiczenie pięć razy. Mamy już dwa, jeszcze trzy. Uwaga. I dwa. Dobra. Skupmy się teraz na tym skłonie w przód. Ostatnie ćwiczenie. Hop. Jak najniżej i jak najdalej ręce. I wracamy. Udało się? Świetnie. Posłuchajcie, to były ćwiczenia wzmacniające brzuch. Jak macie 10 minut przerwy między nauką. Spróbujcie je wykonać. Następne ćwiczenia, postaram się pokazać kilka ćwiczeń rozciągających. Do zobaczenia! Piąteczka!